Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Ym, może nie powinnaś? Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka, niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy, otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę. Kurczę, a ja mam prawdziwą, nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz... O nie! Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar.
What?
Dobra, dobra, akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło?
Okay.
Chyba...
Oh no!
Yy, jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Mmm, jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super! Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste.
Hmm.
Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować?
Hmm.
Spróbować? E, tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku.
Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć?
Um.
Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada! Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny.
Oh.
I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Yy, mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź! Błagam cię, słabo mi zaraz zemdleję. Co z tobą? No, od czego zaczniemy? Wrzucę kulkę lodów do blendera. I dodam ulubiony batonik Kit Kat. Mmm, pyszności. Jestem dziś w takim japońskim nastroju. Dodam troszkę sosu sojowego. Albo więcej niż trochę. Mieszamy. Świetnie. Wlewamy. Napełniamy rożek i posypujemy małymi ciasteczkami. Piękne. Co za cudowne lody. I wyglądają smakowicie. Stawiamy je na stojaku i lecimy dalej. Do drugiego rożka będę potrzebowała gałki lodów. Do blendera. I trochę ostrej czerwonej papryczki. Hmm. Dodamy czegoś słodkiego. Miodu. Zamykamy pokrywkę i uruchamiamy maszynę.
Gotowe. O, rety, niezły zapaszek. Wlewamy masę do maszyny.
Oh my.
Napełniamy rożek i dodajemy troszkę grozy. Żelkowe oczy. Świetnie komponują się z żółtymi lodami. Stawiamy ten przerażająco ostromiodowy rożek na stojaku. Smacznego, kochane! Wow, wasze lody są takie ładne! Jane, próbuj, wyglądają na jadalne. Mmm, moje ulubione żelkowe lody! Oj, zakrztusiłam się! Ha? Przepraszam, Mary. Jesteś zwinna. Spróbujmy lodów. O, mamusiu! To pali! Nie mogę, są zbyt ostre. No to lecę! O rany, właśnie widzę nasz dom z lotu ptaka. Mam dosyć. Mary, teraz ty.
Oh no!
Z przyjemnością spróbuję mojego rożka. Wygląda oryginalnie, ale go zjem. Uuu, jest jakiś dziwny, ale zjadliwy.
Oh, wow!
Okej, mam kolejną porcję lodów. Teraz dodajmy gałkę lodów waniliowych i nuggetsy. Mmm, brakuje tu tylko Oreo. Mam nadzieję, że dziewczynki je polubią.
Awesome!
Bo ja uwielbiam Oreo. Mieszamy. Ojej, jak głośno!
Okay.
Wlewamy. Napełniamy rożek. I posypujemy solonymi frytkami.
Nice.
Gotowe! Stawiamy na stojaku i idziemy dalej. A teraz chcę dodać gałkę lodów czekoladowych. Tym razem wpadłam na pomysł, żeby dodać do nich duże rolki sushi. Mmm, właśnie zrobiłam je dziś rano. I na koniec troszkę truskawek. Pyszności. Teraz trzeba to wszystko wymieszać. Wygląda dobrze. Wystarczy wlać to do maszyny. Napełniamy rożek. I posypujemy wiórkami czekoladowymi. Mamy to! Wow! Dziewczyny, lody wyglądają nietypowo, ale mam nadzieję, że smakują wyśmienicie. Jane już się zajada. Jak? Mmm, to jest pyszne! Są takie czekoladowe. Tylko nie wiem, co jest z nimi nie tak. Ale smakuje dobrze. Mary, zabierz ręce, to moje. Dobrze, moje lody będą sto razy lepsze. A co to jest? Frytki? Mmm, pyszne. Lody są dziwne, ale zjadliwe. Coś tam jeszcze będzie?
La, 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 jestem w świetnym nastroju, więc zrobię deser z kulki lodów waniliowych i własnych ogórków. Sama je ukisiłam. Otwierajcie się! Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Sama jeszcze ich nie próbowałam. Mmm, niezłe, ale troszkę za dużo soli. Dobra, ujdą. Mieszamy. Wlewamy do maszyny. Napełniamy rożek i posypujemy śmierdzącym czosnkiem. Te lody odstraszą każdego wampira i zarazę. Fuu, gotowe. Stawiam na stojak i kontynuuję. A teraz będę potrzebować kulki lodów waniliowych. W samą dziesiątkę. Moje lata w licealnej drużynie koszykówki nie poszły na marne. Dodam jeszcze słodkie pączki. Są takie piękne. Jeden wrzucamy, mieszamy. Wlewamy do maszyny.
Yes!
Napełniamy rożek i posypujemy kolorową posypką. Próbujcie, moje drogie. Mogę ja? Mogę? Hurra, jestem pierwsza. Zaraz spróbuję. Wygląda odlotowo. A jak smakuje? Wow, to jest pyszne! Co? Mam posypkę na ustach. <laughs> Ona też jest pyszna. Nie mogę już patrzeć na zadowoloną minę Mary. Co? Fu, czy to czosnek? To okropne, jak mam to zjeść? Nie mogę, to obrzydliwe. Jakie Mary miała szczęście ze swoim rożkiem. Moje lody są paskudne. Mary, chcesz ocenić mój oddech? Co myślisz? Za mało czosnku, co? Jestem już uzbrojona w łyżkę do lodów. Potrzebuję gałki lodów i troszkę śmierdzącego sera.
Gross!
Mieszamy. I co nam wyszło? Fu, śmierdzi jak ze śmietnika. Wlewamy do maszyny. Napełniamy rożek i posypujemy słodkimi robaczkami. Wygląda na to, że lubią lody. I lecimy dalej. Lody Skittles wędrują do blendera. Gotowe. Co teraz? Zgadza się, kwaśny żel. Spróbujmy. Ojej, jaki kwaśny. Myślę, że doskonale uzupełni słodycz lodów. Mieszamy. Napełniamy rożek i oczywiście posypujemy Skittlesami. Nigdy nie można mieć za dużo Skittlesów. Stawiamy i gotowe. Dziewczyny, to najlepsze lody, jakie kiedykolwiek jadłyście. Mary, śmiało próbuj. Ciekawe, jaka będzie jej reakcja. Mmm, takie słodkie i pyszne. Spójrzcie na mój język. Zjem wszyściutko do końca. Teraz ja. Fu, co to jest? Został upuszczony na ziemię? Dlaczego jest pokryty robakami? Nie mogę, one żyją. To obrzydliwe. Czuję, jak poruszają się w mojej buzi.
Nie zniosę tego dłużej. Dobra, zjem ostatniego.
Oh my.
Ble, niedobrze mi. Teraz będą żyć w moim brzuchu. Nie.
Oh my god.
Chce mi się śpiewać i tańczyć, ale muszę zrobić lody dla moich dziewczynek. Kulka lodów do blendera i do tego musztarda. Dodam porządną porcję. Nie będę żałować. Mieszamy. Gotowe. Mmm, dosyć orzeźwiające. Wlewamy do maszyny. Chwila, a gdzie jest posypka? Tak nie może być. Racja, możemy wziąć troszkę karmy od naszego psa Leo. Napełniamy rożek i posypujemy. Hał, hał, psim jedzeniem. Świetny rożek. Odkładamy go na stojak. Idziemy dalej. Chcę zrobić lody czekoladowe. Mmm, są pyszne. Można wziąć ich więcej. Wydaje mi się, że jest tu za mało czekolady. Dodam troszkę syropu czekoladowego. Cudownie. Włączamy. I gotowe. Mmm, sama bym to zjadła, ale muszę zrobić rożek. Nalewam do maszyny. Napełniam rożek i posypuję cukierkami M and M's. Gotowe. Dałam z siebie wszystko. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Świetnie, zwycięstwo jest moje. Wybieram ten rożek. Mmm, to wygląda dziwnie. Czy to karma dla psów? Jane, chcesz trochę? To obrzydliwe. <laughs> Mary, a możesz zaszczekać? Tak jak piesek. Hał, hał. Ojej, myślę, że Mary jest niedobrze. Ups, Jane, teraz my się pośmiejemy. No dalej, spróbuj swojego rożka. Z przyjemnością go spróbuję, bo jestem pewna, że będzie pyszny. Mmm, widzicie? Jest przepyszny. Najlepszy rożek, jaki dzisiaj jadłam. Mary, nie patrz tak na mnie. A ja mam kolejną porcję lodów. Chcę, żeby były wyjątkowe. Dodamy troszkę śmierdzącej ryby, troszkę brokułów. Bleh. Mieszamy. Gotowe. Wlewamy. Napełniamy rożek i posypujemy słodką posypką. Idziemy dalej. A ten rożek będzie z gałką lodów i wodorostami. To genialnie proste. Mieszamy. Wygląda na to, że jest gotowe. Wlewamy do maszyny. Napełniamy rożek i posypujemy czekoladowymi cukierkami. Wygląda pysznie. Pospieszcie się i próbujcie, zanim lody się roztopią.
Dziewczyny, lody wyglądają super. Kto zacznie? Mary, no dalej. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Fuj, pachnie okropnie. Usunę niepotrzebne dodatki i spróbuję lodów. Fu, smakują tak samo źle jak pachną. Z czego się śmiejesz, Jane? No tak, guma. Zaraz zajem ten paskudny smak. Spójrz, jaki balon mi wyszedł. Ojej, pękł. Nic nie widzę. Hmm, Mary, jesteś taka zabawna. Jane, zastanawiam się, co to za rożek.
Okay.
Zaraz spróbuję, tylko troszkę się boję. Chociaż wygląda całkiem spoko. Moje ulubione czekoladowe cukierki. Jest całkiem pyszny. Co to jest? Co było w moim rożku? To straszne. Ostatnia porcja lodów. Dodajemy gałkę pysznych kremowych lodów do blendera. I cebulę. Chcę lody z cebulą. A żeby osłodzić sobie życie, słoik Nutelli. Włączamy. Chyba gotowe. Pachnie paskudnie. Wlewamy do maszyny. Napełniamy rożek. I posypujemy żelkowymi misiami. Gotowe. Idealny rożek. Kontynuujemy. Teraz chcę zrobić lody z sorbetem. Wrzucamy je do blendera. Co by do tego dodać? To czy to? A może? Tak. Wybieram to. Wlewamy kolę. Mmm, to powinno być dobre. Cóż, można dodać troszkę keczupu. Naprawdę tylko troszkę. Uruchamiamy maszynę, mieszamy i gotowe. Wlewamy do maszynki. Napełniamy rożek. Posypujemy piankami marshmallow. Dodamy też troszkę drobiowych paluszków kurczaka. Jakie słodkie! Dziewczyny, te lody wyglądają niesamowicie. Pospieszcie się i spróbujcie. Chcę jak najszybciej zobaczyć waszą reakcję. Mary, Jane będzie pierwsza. Jakie piękne! Ale tak śmierdzą. Zacznijmy od czegoś dobrego, żelków. Są pyszne jak zwykle. Dobrze, przejdźmy do lodów. Jest tu tyle cebuli, że chce mi się płakać. Nienawidzę cebuli. Kto dodaje cebulę do lodów? Ojej, chyba wraca. Lody mówią ci cześć, Mary. Co za obrzydliwe powitanie. Mam nadzieję, że moje lody smakują lepiej. A co to takiego? Czyjeś palce? Moje lody też są niesmaczne. Będę musiała spróbować się przekonać. Są okropne. Może same lody są lepsze. Nie no, to jakiś koszmar. Dzięki, Jane, za pomoc.
Oto moje dokumenty.
Okay.
W porządku, możesz wejść. Wow, nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie jest kobieta, to jakaś bogini. W dodatku idzie w moim kierunku. Co za piękność. Jak tu gorąco. Proszę, oto mój paszport. W środku jest bilet. Dziękuję. No nie brakuje mi dziś męskiej uwagi. Miłego dnia, chłopaki. Muszę już iść na samolot. Biegniemy, może uda nam się ją jeszcze złapać. A dokąd wy się wybieracie? Proszę mi najpierw pokazać wasze bilety. O, to mój samolot. Co za wspaniała figura. Nie to co u mnie. Wow. Nareszcie. Jestem już taka zmęczona chodzeniem z tym czymś. O, jesteście moi kochani. Mamusia tak bardzo za wami tęskniła. Co za pech. Lecimy na wycieczkę, chłopaki.
Oh, come on.
Witam, poproszę o bilet. Wszystko okej, ale niestety nie możesz zabrać ze sobą psa. Tak jak i innych zwierząt. Mam rewelacyjny pomysł. Wykorzystam mój kapelusz, pod którym schowam mojego ukochanego króliczka. Do zobaczenia, Bobby. Nie martw się, zostanie ze mną. Paszport poproszę. Dobrze, a teraz mała kontrola.
What?
Co my tu mamy? Kurczę.
No!
Zwierzęta są surowo zabronione na pokładzie. Ale nie martw się, twój pupil będzie na ciebie czekał i zostanie tu do twojego powrotu. Witam, mogę sprawdzić pana nakrycie głowy? Pokażę ci pewną sztuczkę. Hokus pokus i paszport pojawił się tutaj. Wow, nie do wiary. Proszę pokazać mi ten kapelusz bliżej. Dziwne. Przepraszam, może pan przejść. Z tyłu też czysto. No dobra. Witam. Proszę szybko wchodzić na pokład. Mój królik został tam zupełnie sam. Przepraszam, moja droga, ale wiem, jak ci pomóc. Jedna mała sztuczka i twój futrzany przyjaciel będzie tuż przy tobie. Sekundę. Chyba mi się udało. Oto i on. Wow, dziękuję. Nie ma śladów zwierząt. Proszę przechodzić. Dzień dobry. Papiery w porządku, ale muszę zajrzeć do koszyka. O nie, jest w nim mój kotek. Wiem. Czy ktoś ci kiedyś mówił, że masz wspaniały, wydatny podbródek? Mogę zrobić ci parę zdjęć? W sumie czemu nie? Chociaż chwileczkę. Najpierw muszę poprawić włosy. No, teraz jestem gotowy. Świetnie. Udało się. Teraz najważniejsze jest, aby jak najszybciej znaleźć się w samolocie. Przepraszam, muszę już iść.
E, co to ma znaczyć? Pusty koszyk? Czuję, że było w nim zwierzę. Dzień dobry. Proszę wejść.
Thank you.
Świetnie. Tu jest moje miejsce. Teraz mogę cię wypuścić, kotku. Jaki słodziaczek. Mogę cię pogłaskać? Oczywiście. Taki miły kotek. Ojej! Chyba mam alergię. Hapsik! Witam, życzę miłej podróży. Dzień dobry. Sprawdźmy dokumenty. I jeszcze przeskanujemy. Masz tu jakieś zwierzę? Nie widzę. Można przejść. Chwileczkę. Kurczę, złapał mnie. Żadnych wyjątków. Zwierzęta są surowo zabronione. Jaka szkoda. Jakie tu panują surowe zasady. Pewnie żaby też nie można przenieść. Muszę szybko coś wymyślić. Mam książkę, którą przeczytałam w całości, co oznacza, że mogę ją szybko zmodyfikować. Nigdy nie podobał mi się ten rozdział. Teraz włożę żabę do środka. Świetnie. Mogę iść na kontrolę. Oto moje bilety. Mogę przejść? Zaraz po przeskanowaniu. Wygląda na to, że jest czysto.
Okay.
Dobra, przechodź. Witamy na pokładzie, zapraszam. O, tu jest moje miejsce. Bagaż położę na górnej półce, żeby mi nie przeszkadzał. Jesteśmy gotowi do startu. Uff, super, że nas nie złapali. Jak się masz, mój zielony słodziaczku? Ojej, co to jest? Czyj to zwierzak? Wylądował na mojej głowie, pomocy! Dzień dobry, oto moje bilety. Jak się masz, Kesza, nic ci nie jest? Sorry, ale Kesza nigdzie nie poleci, przynajmniej nie w tym samolocie. Zwierzęta nie mogą przebywać na pokładzie. Słyszałaś? Zwierzęta nie są akceptowane. Hmm. Mam pomysł.
What?
Idziemy, potrzebuję twojej pomocy. Tak jest lepiej. Witam. Poproszę o bilety. Ojej, chyba jaszczurka wyszła na spacer. Czy wszystko z panem w porządku? E, tak, wszystko okej. Nie, to jest nie do zniesienia, to tak łaskocze! Co się z nim dzieje? E, właśnie przypomniał sobie zabawny żart, prawda, Alex? Trudno mi w to uwierzyć. Pozwólcie, że zobaczę, co tam macie. Ha, wiedziałem! Próba wniesienia na pokład zwierzęcia. Oj, e, spójrzcie, co tam jest. Wynosimy się stąd to szybko. Dokąd oni poszli? Nie wiemy. Kurczę, puściłem ich.
Dzień dobry, a to mój bilet. Wszystko w porządku.
Thanks.
Albo i nie wszystko. Złota rybka? Nie no, zwierzęta nie są wpuszczane na pokład. Proszę oddać mi rybę, zajmę się nią. Nie mogę uwierzyć, że muszę się rozstać z moim pytonem. On jest taki wrażliwy. Mam pomysł. Proszę mnie przepuścić, oto mój paszport. Chcę już wejść na pokład.
Hmm. Okay.
Co to jest? Żadnych zwierząt na pokładzie. Nie na mojej zmianie. Oj, jak śmiesz! Przepraszam, wszystko okej, proszę przejść. O, tu jest moje miejsce. Wydaje mi się, czy coś mi syczy nad uchem. O nie, to wąż! To tylko nieszkodliwy pyton.